Siemanko. Zważywszy na wasz bardzo duży odbiór na YouTubie, postaram się bawić tym dalej, więc zadane wam pytanie na Instagramie przerzucam tutaj w formie odpowiedzi. Zrobię to trochę w formie autowywiadu. Postaram się tego to zrobić bez cięć, więc może nie będzie super dynamiki, <laughs> dynamiki wywiadu, ale może zachowamy trochę naturalności. Więc zacznę. A, jeszcze nie, jeszcze jedno. Koszulkę, w której... A, właściwie wrzucę tutaj wzór. Koszulkę, o, której, o którą bardzo często pytacie w komentarzach, właściwie na Instagramie bardzo podobnie. Już w tym tygodniu zrobimy w sprzedaży w środowisku miejskim, więc jeszcze przed, na pewno przed walką w Prime yy, będzie ona do kupienia. Ale nie wiem, czy bezpośrednio w tym wzorze, który wstawi, który miałem na sobie, czy zrobimy jeszcze jakieś, jakąś ankietę i zrobimy z dwa czy trzy bardzo podobne i wybierzecie najlepszy, ale to tyle z prywaty. Przejdźmy do omówienia zawodników, więc zacznę od tego, że walki z Danielem Omielańczukiem nie będzie. <laughs> A przynajmniej nie teraz. Ale to zostawię na koniec. Mam nadzieję, że Was trochę tym zaciekawiłem. I co? Omówimy, omówimy resztę, resztę nazwisk, ksywek, które najczęściej wymienialiście w tym py- zadaj pytanie. Tak to się chyba nazywa. No dobra, więc yy, co? Najprawdopodobniej z jednym z naturalnych rywali teraz, czy po gali, czy po konferencji, czy po moim wczorajszym filmiku, <laughs> co nie wiem jak jeszcze, jak jeszcze yy, nie wiem, czy mogę nazwać kolega, osoba to odebrał, więc na pewno pada często yy, nazwisko Szachta. No i co? Jak mielibyśmy się bić, to możemy się bić. Tam chyba na początku dużo więcej ochoty yy, z jego strony w tym było, bo chyba jeszcze na tych wywiadach gdzieś rzucił, że pot- potencjalnie nas zestawiali.
No.
Pogodzenie face to face.
Jakie... <laughs> Kurwa. Ale co? Co?
Więc to prawda, ja do końca o tym nie wiem. Znaczy wiem po części, bo jak cały czas miałem wrażenie, że Denis nie przyjdzie na walkę, to ktoś z właścicieli mi powiedział, że w razie czego Denis ma takiego kolegę, to wejdzie za niego. Więc to kolejny, <laughs> kolejny podpunkt, w którym była możliwość, że Denis nie przyjdzie walczyć. No ale dobra, wracając do Szachty. Tak, Szachta, nie wiem, czy to jest na pewno ciekawe zestawienie, ale jeżeli mielibyśmy to robić, to możemy to robić. Co prawda w tym przypadku, w tym I chyba tylko w tym. To ja będę wybrzydzał w formule, więc jak chcesz się bić, to jasne, bijmy się w tej formule, co twój kolega uciekł, yy, uciekł przed nią. Możemy bić się w boksie, w małych rękawiczkach, a jak nie, to po prostu daj mi spokój. <laughs> No to moje jedyne gwiazdorzenie, bo na potem staram się być otwarty w formule. I co? Mm, no to może zostańmy już przy wątku toruńskim. Trochę w przyśpiewszym filmiku sprzed walki. Chyba sam sobie to wykrakałem. Teraz może zrobimy małą przerwę. Postaram się wrzucić ten fragment.
Tato, bo ja już powiedziałem w Clout, że jak mi buła teraz pierdoli, to przyjdzie mój tata i jak zwykle wszystko za mnie załatwi i wtedy to on zbije bułę.
<laughs> No, zakładajmy, że już go wrzuciłem. <laughs> Choć nie wiem, bo dopiero będę to montował, ale dobra. No co, najprawdopodobniej cała przygoda z Denisem skończy się tak, że jak zwykle będzie trzeba się bić z tatą Denisa. Bo chyba u Labrygi, no nie, Labryga się nawet nie zdążył bić, a już, już był tata, więc tata jest jakby naturalnym <laughs> zestawieniem, ale z tego co, co wiemy, no Dawid wyjdzie tylko w K jeden, no i no i spoko, nie? Też nie, też nie planuję wybrzydzać, no bo no bo ogólnie nie planuję wybrzydzać. Jeżeli to jest jedyna formuła, w której mielibyśmy się bić i faktycznie federacja zechce, zmusi, każe, poprosi, żebyśmy się bili, to bijmy się w K jeden. Chociaż uważam, dalej uważam, że to jest niesmaczne, że trochę liczyłem, że chociaż raz Denis okaże się facetem i, i nie skończy się tym, że będzie kontynuacja serialu z tatą, nie? Ale... ale będzie jak będzie. Dobra. Następny pada dalej w wątku toruńskim Gleba, ale całe szczęście jest tam ktoś normalny w tym Toruniu. Nie no, z Glebą chyba się nie będziemy bić. Yy, ogólnie to robię trochę takie oczyszczenie tego, co robiliśmy, w, robiliśmy, robiłem w sumie my razem w tym live'ie, bo z grubsza o tym wszystkim się wypowiadałem, no i co? No i z Glebą to mamy raczej plany sportowe, ale, ale takie, że bezpośrednio po Prime jedziemy do Poprawczaka trochę naprostować młodzież, <laughs> a właściwie, no co, no idziemy zrobić z chłopakami jakąś pogawędkę. Tak naprawdę trochę zainicjował to Szpilka, który szukał, szukał yy, komu może oddać tam swoje rzeczy, jakieś treningowe, odzież sportową i garnitury, i tam ktoś od nas z fundacji yy, to podłapał, napisał do mnie, czy mógłbym to wziąć, no ale że garnitury po Szpilce to raczej Nie znajdziemy odbiorcy w domu dziecka, więc poszła inicjatywa dalej, pojedziemy do Poprawczaka. Spytałem się, czy Gleba się na to pisze. Dobra, bo odchodzimy trochę od tematu. No jedziemy z Glebą do Poprawczaka, zrobimy trening, bla, bla, bla. W ogóle jeżeli chcecie, to możemy zrobić z tego jakiegoś vloga i w ogóle będzie fajnie, więc piszcie w komentarzach, czy taki vlog was interesuje, a no a walka to raczej, no gdzie Gleba jest z K S W, a gdzie ja miałbym się z nim bić? Pod żabką? <laughs> Dobra, idźmy dalej, bo ym, naturalnie gdzieś się około gali, wyrażając swoją dezaprobatę, wyświetlił pan Parobiec, bo z różnicy wieku chyba już wypada na pan. No i jasne, na live też o tym mówiłem, możemy się bić, tylko nie w Gromdzie. Ty nie chcesz iść do frików, ja nie chcę iść do Gromdy, ale jest pewne rozwiązanie. Istnieje taka federacja jak Krwawy Sport. Tam możemy się zmierzyć. Nie jest to organizacja frikowa, też na gołe pięści. I co? No po prostu bliżej mi do krwawego sportu z faktu, że bardzo dobrze żyję z, z Łukaszem Zasury, właścicielem Krwawego Sportu, który może nawet się wybierze i za-, sprezentuje trochę swojego sprzętu sportowego dzieciakom. No ale dobra, no odbiliśmy piłeczkę do, w stronę Parobca, że jasne, no bo ja, tak jak wcześniej mówiłem, ja chcę dostawać forsę, nieważne czy ja wchodzę pod pociąg, czy nie. Jak mnie nie zabiją, to, <laughs> to dalej jest fajna przygoda, a Parobiec jest bardzo ceniony w środowisku sportowym, więc nawet lanie od Parobca jest wspaniałą pamiątką, więc, więc polecam się. <laughs> No, więc idąc dalej, o dziwo, wyskakiwał często yy, trzeba, żebym nie przykręcił, Grzesiuk Karol. Tu, tu będę wrzucał postaci, które, które omawiamy. Jest to mieszkaniec Gdyni. <laughs> Zawodnik sportowy, ale nie wiem, czy bezpośrednio trafiała moja już propozycja tam do niego, ale próbowałem kiedyś nawiązać taki scenariusz sportowy. Jeżeli był aktualny, to się polecam. Rozumiem, może się większość ludzi, tak jak właśnie Parobiec, brzydzić frikami, ale ja bym chętnie pana Grzesiuka Karola chętnie zbił. Więc możesz traktować to jako wyzwanie. Możemy omówić warunki sportowe, federację, wszystko. No to tak naprawdę pstryczek tylko taki z faktu, że też się nie spodziewałem. Nie spodziewałem jakby tej osoby w tych pytaniach, ale naprawdę nie wiem, czy to z Gdyni <laughs> ta gorsza strona Trójmiasta pisze, czy, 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 czy w formie żartu ktoś z Gdańska, ale naprawdę wyświetlało mi się dość sporo, więc tylko taki wątek, nie? Co, no dalej często pojawił się Minda. Minda, <laughs> Minda jak Minda. <laughs> Nie no, tak naprawdę jak, jak wiedziałem, że moja, moje dro- moja droga prowadzi do cloudu yy, i nie wiedziałem, że to jeszcze będzie walka z Denisem, bo była gdzieś taka możliwość, że muszę tych walk przynajmniej zrobić dwie w cloudzie, żeby tego Denisa spacyfikować, więc też prosiłem nawet o Mindę, bo tak jak ja już wcześniej gdzieś mówiłem, ja wolałbym wychodzić jako ten skazany na porażkę i, i, i ewentualnie kogoś zaskoczyć i wygrać, ale jak sam trener, sam trener Mindy opowiada, że jest niezniszczalny w M M A, no to tym bardziej co ja mam tam robić i, i no dobra, to też się możemy jeszcze zostawić na koniec, bo, bo do omówienia. Idźmy dalej. Szeliga. Szeliga, Piotruś, Piotruś Szeliga, czy jak tam ten stary mówił tutaj cud, no nieważne. Yy, ja z Szeligą nawet rozmawiałem, nie wiem na ile to było wiążące. Nawet ostatnio napisałem do Szeligi, tylko że rozmawialiśmy jeszcze wcześniej, jak to, jak byłem jeszcze mniej znany niż teraz. <laughs> I trochę przy tej aferze na gali, że tam chyba właśnie ktoś wywierał na presję na walkę z nim, to chyba nawet zestawiali go właśnie z Denisem, to Szeliga mi mówił, że wolałby się bić ze mną, żeby nie dać im atencji, więc pół żartem, pół serio gdzieś zmierzałem nawet w stronę tej walki, bo uważam, że akurat tak jak raczej uciekałbym od walki w M M A, tak z Szeligą w M M A nie czułbym się oficjalnie z góry wygrany, nie? Więc wydaje mi się, że, że tak jak chociaż w K jeden, kurczę, też się już nie jeden na nim przejechał <laughs> i to dosłownie, więc yy, jasne, no tyle, że tu dzielą nas federacje, chociaż chociaż yy, co, ostatnio są ponoć bardzo dobre, ciepłe relacje. Ja mam jednak kontakt z, z Cloudem. <laughs> Z Cloudem mam kontrakt, no ale jeżeli by doszło do takiego transferu, to z miłą chęcią. Na pewno jest to wyzwanie. No i dobra, przechodzimy do wielkiego konia, a właściwie Labrygi. No i to chyba ja i on nawet już medialnie trochę gadaliśmy. Co prawda na rund, nie wiem jak to się na tym, no na tej panelu co siedzieliśmy przed, na tych kanapach przed, przed, przed no tym małej tej konferencji, gdzie dzwonił Labryga i delikatnie chciał szczypnąć o walkę, a ja akurat się zagadałem, zamyśliłem i nawet nie usłyszałem, co, co do mnie mówi i, i faktycznie, no ja bym z Labrygą też chciał się bić, nie? Wcześniej mówiłem, że, że nie, bo, bo uważałem, że bym mógł być jakimś tam stoperem jego kariery, ale, ale powoli mi też zaczyna wychodzić. Co prawda dalej nie powiem, że czuję się sportowcem, ale jeżeli Denis przyszedłbyś się bić na w końcu chociaż ty, no na ten boks, na gołe ręce, znaczy na gołe to nas, nam nie pozwolą, ale na małe rękawiczki, no kurde, niech ktoś ze mną poboksuje, a nie będzie się każe kopać czy tarzać, nie? No chociaż jeden niech zrobi wyjątek dla mnie. <laughs> Więc, więc mam nadzieję, że jak wygoisz nogę, nie wiem, czy masz, jaki masz tam, yy, jaką masz hierarchię tam walk, ale nie wiem, czy do marcowej gali na pewno nie będziesz jeszcze w pełni zdrowy, ale jeżeli była taka możliwość i bić się na następnej, to ja jestem bardzo otwarty na to, nie? No i co? A, o dziwo pojawił się jeszcze Piechowiak. Piechowiak. Nie no, ja nie wiem, czy w ogóle, znaczy no mam na kartce, no bo naprawdę chciałem sumiennie względem proporcji wyświetlonych na, na tym, co piszecie. Więc tak, jest Piechowiak, ale nie wiem, czy walka z Piechowiakiem to w ogóle miałoby sens. Ja myślę, że walki Piechowiak nawet by nie wziął. Zresztą jak jeszcze pracowałem od zaplecza trochę przy tych sportach walki, właściwie przy frikach, i to chyba nawet było nasze poznanie. Ja tak chyba pierwszą rozmowę z Piechowiakiem zamieniłem, to stanął przede mną, patrząc się w górę, no bo dzieli nas parę centymetrów i ja bym się chyba nie chciał z panem nigdy bić. <laughs> Więc trzymam to, traktuję to jako wiążące i myślę, że dalej nie będzie chciał się bić, ale jeżeli, jeżeli, to, to jasne, nie? To, to jasne. No i dobra, zapętlajmy się. Miałem nie mówić no i dobra, bo... Ale będę się starał, nie? <laughs> Ważne, że nie mówię o. <laughs> No i dobra. Tego świerszcza tu powinienem wstawić, ale postaram się tego, tego nie powiedzieć. Omielanczuk. Wracajmy do Omielańczuka. No walki nie będzie, znaczy no nie będzie, no nie oszukujmy się, ja też już wiem, że nie będzie, nie jest to na jakiejś skali negocjacjach, na, w negocjacjach się trochę wyłożyło, pomimo tego, że i ja i on chcieliśmy się bić, to chyba się nie spięło finansowo.
Czy po prostu się nie spięło? Finalnie no nie będę tutaj już chyba, jak to się mówi, likował, jeżeli powiem, że będzie bił się z Mindą, bo no bo trener Mindy już to oświadczył w internecie, że stanęło na boksie. No i kurde, oni się mogą boksować, a ze mną nie mogą. <laughs> Kurde, chory świat. Ale no, liczę, że będę gdzieś w tej kolejce. Nawet dostałem, kurczę, wiadomość od yy, Daniela. Teraz, kurde, mogłem ją przygotować szybciej, żeby nie przekręcić słów, bo bardzo fajnie to ujął. Już szybko się śpieszę. Daniel Omielanczuk. Yy... Ale spokojnie, tak czy inaczej jeszcze zawalczymy o pas mistrza pogromców farmazonów. Kurde, w końcu będę jakiś pas. Znaczy, przynajmniej będę pretendentem. <laughs> No więc to, to jakby też zamyka sprawę tego, że z Mindy też przeskoczyłem, że jednak podejmuję wyzwania bokserskie, więc fajnie by było, jakby któryś z nich <laughs> dał mi się wykazać. Kurde, no ja się... No dobra, no to już będą trochę żale, żale i smutki. Co i to chyba na tyle. Znowu yy, staram się kreatywnie wyjść do was, póki jeszcze chcecie mnie oglądać, <laughs> to, to nagrywam, no a że nic mądrzejszego nie mogę wymyśleć, to chociaż omówiliśmy to. No i co? Zbliżamy się powoli do cloudu, znaczy kurde, do Prime'u. Tym razem do Prime'u. Yy, jutro to wrzucę, bodajże jest to wtorek, więc w środę już chyba jest konferencja. Może dowiem się, z kim walczę, bo pomimo tego, że wymieniłem tych, to pewnie nie jest żadna z tych osób, yy, a tak naprawdę dalej jeszcze nie mam jawnego zestawienia. To nie w sensie, że wam nie mogę powiedzieć, tylko ja naprawdę nie mam tej walki dogranej jeszcze. I mam nadzieję, że w środę na konferencji wiem za ile, ale tego wam nie mogę powiedzieć, nie? Za ile pieniędzy mam wyjść do, do ringu. I to jest kwota, która o dziwo mnie satysfakcjonuje do tego, że biorę wyzwanie w ciemno, ale, ale wszystko zdeklaruje się na... Ponoć federacja ma mnie zaskoczyć. Więc znając życie, zaskoczy mnie jakiś aura, mura, czy podwóra z, kurde, z trybun albo z panelu. No i no co? <laughs> Na tym kończymy naszą dzisiejszą przygodę. Nagrywam całe ponad osiemnaście minut, więc prężnie. Dobra, powodzenia. Życzę wam miłego wieczoru. I na YouTubie spotkamy się pewnie po konferencji Prime'u. Nara.